Informacje Kultura Sport, Krzysztof Hille, witam Państwa i zapraszam na dzisiejszy serwis informacyjny. Trwają przygotowania do obchodów Dni Pabianic. Głównym organizatorem uroczystości, które odbędą się w dniach 28-30 maja, jest Towarzystwo Przyjaciół Pabianic.
Aktualnie jesteśmy w momencie budowania programu Dni Pabianic, które, no jak wiadomo, odbywają się, jak już Pan powiedział, 28, 29, 30, a więc są po Dniu Matki i przed Dniem Dziecka. Towarzystwo Przyjaciół Pabianic przy pomocy Urzędu Miasta i jego służb oraz działających w naszym mieście placówek kulturalnych, stowarzyszeń, organizacji i osób prywatnych, którzy chcą swoją obecnością uświetnić te obchody, będzie budować ogólnomiejski program obchodów Dni Pabianic.
Obecnie Towarzystwo Przyjaciół Pabianic zbiera propozycje imprez, które mogą znaleźć się w programie obchodów. Poszukiwani są również sponsorzy, którzy bez wątpienia mogą przyczynić się do uatrakcyjnienia święta naszego miasta. Wszelkie propozycje Towarzystwo Przyjaciół Pabianic przyjmować będzie do 29 kwietnia. Po 18 maja program obchodów Dni Pabianic będzie dostępny na afiszach rozklejonych na terenie całego miasta. Prawdopodobnie uroczystość inauguracyjna w dniu 28 maja odbędzie się w Miejskim Ośrodku Kultury. Pozostałe imprezy odbywać się będą w dwóch miejscach. W sobotę na placu przy Kościele Świętego Mateusza, w niedzielę w Parku Wolności. Trwają prace na kolejnym etapie budowy kolektora, który połączy Pabianice z grupową oczyszczalnią ścieków w Łodzi.
Znajdujemy się w miejscu wykonania tak zwanego przecisku pod torami kolejowymi. Jest to najwrażliwszy punkt tej inwestycji, gdyż wymagało to uzyskania wielu uzgodnień. W chwili obecnej znajdujemy się na 15 metrze pod nasypem kolejowym. Prędkość przesuwu tego przecisku kształtuje się w okolicach 3 metrów dziennie. Także gdzieś za około 10 dni powinniśmy znaleźć się z przeciskiem na drugiej torze, po drugiej stronie torów. Jest to przecisk pod torami jest trzecim etapem budowy kolektora. Do tej pory wykonaliśmy dwa etapy. Na dzień dzisiejszy jeszcze nie doszliśmy tutaj z kolektorem. Są przygotowywane Podpory i estakada, która przejdzie nad rzeką Ner. Natomiast odcinek ten wykonywaliśmy wcześniej ze względu na po prostu trudność techniczną wykonania takiego przecisku. Jest to zawsze wiąże się z pewną niepewnością. No, nie potrafimy stwierdzić, co w danej chwili znajdziemy na trasie tego przecisku. Przecisk będzie miał długość 30 metrów. Po drugiej stronie torów zakończy się jeszcze, będzie jeszcze ułożony kolektor w odległości od torów na 150 metrach. I to zakończy tak zwany trzeci odcinek budowy kolektora, gdy termin zakończenia jest czerwiec tego roku i w przypadku zakończenia tego odcinka będziemy mieli wykonane 1700 metrów kolektora.
Co później, po zakończeniu tych 1700 metrów?
Po zakończeniu tego odcinka będziemy realizować następny odcinek. Jest to trzeci lub jak niektórzy mówią czwarty etap, to znaczy od tego miejsca do granic miasta Łodzi. Jest to odcinek o długości 1428 metrów. Wydawać by się mogło, że ten najtrudniejszy technicznie odcinek żeśmy przeszli, ponieważ tutaj była i estakada nad rzeką Ner i przecisk pod torami kolejowymi. Następne odcinki kolektora biegną w terenie rolniczym, jednak ze względu na duży poziom wód gruntowych też istnieje pewne problemy techniczne, które mogą się pojawić przy realizacji tego następnego odcinka. Kolektor będzie układany na głębokości 6 metrów, natomiast na głębokości około 1,62 m mamy wody gruntowej i mogą też nastąpić problemy z odwodnieniem terenu.
A kiedy jest planowane zakończenie całości inwestycji i już doprowadzenie kolektora do grupowej oczyszczalni ścieków w Łodzi?
Całość inwestycji planujemy zakończyć w grudniu 2002 roku.
Czy miasto posiada już wszystkie środki finansowe na realizację tej budowy?
To znaczy część środków przyznanych z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska jest w wysokości 14,5 miliona złotych. Jest przyznana na cały okres budowy, natomiast występujemy też co rokrocznie z wnioskami do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Te wnioski składa się rokrocznie i zazwyczaj są one nam przyznawane. Oprócz tego wykorzystujemy również środki własne. No możemy powiedzieć, że w tym roku, na rok obecny, przeznaczyliśmy na budowę kolektora 14,5 miliona złotych, z czego miasto partycypuje w wysokości 3 milionów złotych.
Niech pan powie pabianiczanom, jakie będą mieli korzyści po wybudowaniu tego kolektora.
No, korzyści. Na pewno rzeka na odcinku, w którym obecnie płyną nasze ścieki z Pabianic, no powinna stać się nareszcie rzeką, a nie ściekiem, jak jest do tej pory. Oprócz tego, no, trudno byłoby na dzień dzisiejszy mówić o cenie, gdyż wielokrotnie mamy zapytania od ludności, jak to się będzie kształtowało z ceną ścieków po wybudowaniu kolektora. Są różne głosy, że cena ta dwukrotnie, a nawet trzykrotnie może wzrosnąć. Część osób jest optymistami, mówią, że koszt ścieków utrzyma się na poziomie, który obowiązuje obecnie. No, trudno jest w tej chwili powiedzieć.
Czyli po prostu czas pokaże.
Czas pokaże.
Wczoraj w województwie łódzkim miała miejsce zakrojona na szeroką skalę akcja pod kryptonimem Obcy. W Pabianicach w ramach wspólnych działań komend wojewódzkiej i powiatowej policji oraz Straży Granicznej i Urzędu Celnego zatrzymano 19 osób. Wśród nich byli m.in. Ormianie, Bułgarzy i Rumuni, którzy przebywali nielegalnie na terenie naszego kraju. Pośród zatrzymanych były 3 kobiety, które żyły z uprawiania nierządu oraz 3 mężczyzn czerpiących z tego procederu zyski. Wszystkie te osoby po wylegitymowaniu przejęła Straż Graniczna i deportowała do granicy. Jak nas poinformowała rzecznik prasowy Komendy Powiatowej komisarz Joanna Kącka, akcje takie są planowane i na pewno będą powtarzane w przyszłości. W najbliższą sobotę i niedzielę w godzinach od 10 do 20 na Starym Rynku w Pabianicach Polska Akcja Humanitarna organizuje zbiórkę darów dla uchodźców z Kosowa. Zbierane będą środki higieniczne dla dzieci i dorosłych, koce, śpiwory, materace, namioty, zabawki dla dzieci w różnym wieku oraz pieniądze. Zbiórka dotyczy także artykułów spożywczych o długim terminie przydatności. Dzisiaj w Zespole Szkół Zawodowych imienia profesora Groszkowskiego w Pabianicach odbyły się finały turnieju wiedzy o wynalazczości. W tym roku odbywa się już 25. Ogólnokrajowa Olimpiada pod tytułem Czy znasz prawo wynalazcze? Ponieważ w roku ubiegłym triumfowali uczniowie elektryka, zgodnie z zasadą obowiązującą w konkursach, właśnie oni dostąpili zaszczytu gospodarza tegorocznej imprezy.
Ta właśnie idea zrodziła się przed 25 laty celem wychowania proinnowacyjnych postaw młodzieży, celem przygotowania młodzieży do przyszłej pracy w przedsiębiorstwach, w spółkach, w zakładach. I chodzi o to, żeby uczeń, w przyszłości absolwent, miał już wyrobione zdanie na temat nowoczesności, a szczególnie patentów, wzorów użytkowych, znaków towarowych.
Znaków firmowych czy znaków, które obowiązują coraz bardziej przy wchodzeniu do zachodniego świata, do Unii Europejskiej.
Pisemne eliminacje odbyły się 9 kwietnia. Drużynowo pierwsze miejsce zarówno w pionie szkół średnich, jak i zawodowych zajął zespół szkół zawodowych imienia profesora Groszkowskiego. On też otrzyma puchar i dyplom. Dzisiaj w tych dwóch pionach odbyły się ustne indywidualne finały. Wśród uczniów ze szkół zasadniczych trzy pierwsze miejsca zajęli wychowankowie pabianickiego Elektryka: Łukasz Solecki, Piotr Kopka i Arkadiusz Gieras. Natomiast w pionie szkół średnich pierwsze miejsce zajęła Justyna Pyszka, uczennica zespołu szkół zawodowych ze Zgierza, drugie Marek Durajski z Elektryka, a trzecie również reprezentant zespołu szkół zawodowego ze Zgierza Damian Bagrowski.
Poziom wcale nie odbiega od normy, mimo wielu trudności, jakie przeżywa oświata i stowarzyszenia naukowo-techniczne. Jednak trzeba tutaj podkreślić, że postawa nauczycieli jest godna jak najwyższego uznania, którzy właśnie w sposób bezinteresowny tą młodzież interesują nowościami, interesują wynalazkami i krzewią tą wiedzę, prawda, w ramach szkolnych klubów techniki racjonalizacji wśród młodych ludzi. Miejmy nadzieję, że właśnie przez to oddamy naszemu państwu, naszym przedsiębiorcom polskim nowoczesnego pracownika, pracownika godnego XXI wieku.
Zakończyły się rozgrywki rundy zasadniczej Ligi Trio Basket uczniów młodszych. Tak się złożyło, że w ostatniej kolejce zmierzyły się drużyny dotąd niepokonane, Gepardy i Leghorny. Patrząc na tabelę najlepszych strzelców ligi, przewaga Leghornów nie podlegała dyskusji. Zespół ten występował w składzie król strzelców Mateusz Gałecki, Robert Defeciński, czwarty strzelec ligi i Piotr Walas. Wszyscy zawodnicy są uczniami szkoły podstawowej nr 2 w Tuszynie. Opiekunem zespołu jest Czesław Lech. Natomiast drużyna Gepardów to uczniowie szkoły podstawowej nr 17 z Pabianic. W składzie Jacek Kowalczyk, Adam Ścibur, Piotr Grzeliński, Damian Staniaszek i Mateusz Marek. 19-15 dla Gepardów to wynik pierwszej połowy tego meczu. W drugiej Gepardy grały w obronie bardzo agresywnie i powiększały swoją przewagę nad przeciwnikiem. Ostateczny wynik 35-25 dał tej drużynie bezsprzeczne zwycięstwo. Przypomnijmy, w rozgrywkach Trio Basket uczniów młodszych grało 8 zespołów. Z rozgrywek wycofała się drużyna pabianickich Byków. Natomiast zespół Włókniarza został ukarany dyskwalifikacją za próbę pobicia zawodników drużyny, która z nimi wygrała. To była ostatnia informacja dzisiejszego wydania. Zapraszam Państwa na jutro. Do widzenia.